No więc tak to widzą nasi, nasi, nasi Chopeni, Janek i Marcin. A z nami w studio jest już Bartosz Aparta.
Tam.
Powiedz mi, ile prawdy jest w tym materiale, który przed, przed chwilą ze mną zobaczyłeś?
No, inaczej, nie znam żadnego taty, który by zmuszał swojego syna do grania, ale troszkę w tym jest.
Mhm. Bartosz jest z nami, ponieważ jest obywatelem, siedzi w internecie, więc to by się zgadzało, to się fajnie zazębia z naszym motywem przewodnim dzisiejsze, dzisiejszego programu. Ty reprezentujesz coś, co się nazywa E-sport Cyber Arena z Tarnowskich Gór.
E-sportem. Dokładnie.
Właśnie, co to dokładnie jest?
Dokładnie. Wiesz co, to w Tarnowskich Górach akurat to jest coś w stylu kawiarenki internetowej. Tak jak kiedyś były kawiarenki internetowe, to teraz powstała nowocześniejsza wersja, Gaming Cafe się to nazywa.
Mhm.
I to są stanowiska, gdzie możesz sobie przyjść, pograć, czy to zawodowo, czy też sobie z kolegami przyjść pograć, czy też skorzystać właśnie z wirtualnej rzeczywistości.
To jest tutaj na tym pudle leży wirtualna rzeczywistość.
To są gogle do wirtualnej. Tak, to są gogle, no część, niestety brakuje drugiej, najważniejszej części, czyli komputera, natomiast to, to są gogle, które zakładasz, łączysz z komputerem i możesz wtedy w świat wirtualnej rzeczywistości wejść. No i oprócz tego mamy właśnie Gaming House akurat w Tarnowie. I to jest taki stricte dla profesjonalnych zawodników, gdzie przyjeżdżają drużyny, nocują, grają sobie. To jest cały budynek dedykowany tylko dla nich.
Yy, Na ile e-sport y, jest powiązany z prawdziwym sportem? Tam też są jakieś treningi, też trzeba być dobrze, mieć dobrą kondycję, dobrą formę.
O, po...
I jak, jak to wygląda? Bo przyznam, że ja jestem z tego pokolenia, które nie do końca to wszystko rozumie.
Znaczy wiesz co, to jest odwieczna walka, czy e-sport jest sportem. Chiny na przykład już w dwa tysiące trzecim roku stwierdziły, że e-sport to jest sport. Jest, są po prostu zawodnicy e-sportowi traktowani na równo z normalnymi zawodnikami. W Polsce nie sądzę, żeby w najbliższym czasie zostało to po prostu zrównane.
Chyba że z ziemią, no nie?
Nie no, mam nadzieję, że aż tak źle to nie będzie, żeby zrównali ziemią. Natomiast jest bardzo dużo wspólnych elementów. Na przykład drużyny trenują, mają trenerów, mają psychologów.
Uh-huh.
Gdzieś tam pojawia się też nacisk na to, żeby gdzieś uprawiali normalny sport, że to nie było tylko klikanie przed komputerem.
No tak, no bo jakby się zasiedzieli przed komputerem, to by trzeba było ich wynosić po dwóch dniach.
Dokładnie. Bardzo ważna jest też forma właśnie psychiczna, czyli tutaj sport też w jakiś tam sposób na to wpływa. Powoli zaczynają się badania antydopingowe w e-sporcie, co też jest taką ciekawostką. No,
Yy, a na czym doping yy, w e-sporcie może polegać?
są pewne leki, które sprawiają, poprawiają koncentrację na przykład.
I że się nie chce spać.
Też, natomiast to jest chyba mniejszy problem akurat. Właśnie największy taki, że są na przykład oficjalne mecze e-sportowe, żeby jednak zawodnik potrafił się skupić, no to potrafią korzystać właśnie z no, nielegalnych środków.
Albo nie krzyczeć na mamę, bo ja mam takiego kolegę, który który kiedyś bardzo długo grał w grę, w Heroes of Might and Magic trzy
Mhm. Dalej w to grają.
i dalej w to grają. I jak mama przyszła, żeby mu zwrócić uwagę, że siedzi już kilkanaście przy tej godzin przy tej grze, to, powie, to on na nią nakrzyczał.
Znaczy, wiesz co, my mamy takich klientów właśnie, że naprawdę potrafią się drzeć, krzyczeć, cała litania leci do wszystkich świętych, że no, bardzo się...
A...
Są dwa rodzaje ludzi. Jedni tu spokojnie podchodzą do tego, drudzy się bardzo, bardzo stresują.
Mhm.
Szczególnie no, jak coś sam zawalił, no to wszyscy na świecie są winni, tylko nie on, albo myszka na przykład w tym momencie nie kliknęła.
Mhm.
To słyszę regularnie, że myszka nie zadziałała.
A powiedz mi, bo przyniosłeś tutaj ze sobą do studia coś, co się nazywa gogle V R.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego są jeszcze jakieś takie yy, właśnie kontrolery.
To są kontrolery.
Yy, to też, z tego też można korzystać u was yy, w salonie?
Tak, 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 tak. Bo to oprócz właśnie tego kawiarenki internetowej jest też właśnie salon V R. E, no i mamy aktualnie no, dwa stanowiska właśnie do, z tymi goglami.
Yy, a w, są jakieś gry takie online, że można z innymi osobami pograć w wirtualnej rzeczywistości?
E, jest nawet, jest próba re-, robienia lig właśnie, e, e-sportowych w oparciu o gry w wirtualnej rzeczywistości, więc są też gry takie na przykład pięć na pięć, e, w wirtualnej rzeczywistości.
Mhm.
Natomiast no, to jest na razie takie raczkujące. Nie jest to tak bardzo popularne jak takie tradycyjne gry, na przykład League of Legends albo Counter-Strike, ale no, są właśnie gry na wi-, wirtualnej rzeczywistości, że można pograć sobie z kimś.
Mhm. A jakbyś tak miał z ręką na sercu powiedzieć, czy są jakieś takie wymierne korzyści z tego, że się uprawia e-sport? No bo jak uprawiamy sport tradycyjny, to wiadomo, że, że wyzwalamy w sobie endorfiny, poprawiamy swoją kondycję fizyczną. Jak to jest z e-sportem?
Mhm. Wiesz co, większość zawodników, y, jest w e-sporcie z powodu fejmu tak zwanego, dla sławy.
Mhm. No jest to jakaś korzyść.
Y, tak, y, szczególnie, że to są młodzi ludzie, no to też, y, zainteresowanie wśród dziewczyn jest bardzo duże takimi zawodnikami.
Kurczę, to są poważne korzyści.
Ale to są poważne korzyści, ale też przede wszystkim pieniądze. Może w Polsce nie aż tak duże, ale na przykład, bo ja mam też drużyny, y, właśnie w, w ligach, y, Polski, w Mistrzostwach Polski właśnie w League of Legends i Counter-Strike, no zawodnicy otrzymują wynagrodzenie.
Mhm. Mhm.
Że to już, że to otrzymują właśnie już wynagrodzenia, natomiast w lidze europejskiej no to są wynagrodzenia minimalne na poziomie dziesięć tysięcy euro miesięcznie. To jest minimalne wynagrodzenie. <laughs>
Bartek, w takim razie ja cię muszę bardzo serdecznie przeprosić, bo ja chyba się pójdę zaangażować w ten e-sport, a tobie w tym momencie pokazuję, gdzie masz pójść, żeby stąd pójść.
Polecam.
Musisz iść gdzieś tam.
Gdzieś tam pójdę.
No, dzięki, dzięki serdeczne, było bardzo miło.